Moi drodzy, noc druga WrestleMania 40 trwa i stwierdziłem, że podczas jej oglądania nagram dla Was, słuchajcie, na bieżąco omówienie i przedstawię Wam swoje te emocje, które teraz we mnie tutaj towarzyszą, bo to, co się dzieje na WrestleMania 40 nocy drugiej, jest niepojęte. Powiedziałem wczoraj w podsumowaniu dnia pierwszego, że mam nadzieję, iż dzień pierwszy jest po prostu rozgrzewką do dnia drugiego i tak faktycznie wydaje się być. Subskrybujcie kanał, moi drodzy, żeby ze wszystkimi filmami być na bieżąco. Zostawcie polubienie pod tym materiałem. I cóż mogę powiedzieć więcej, zapraszam Was do sekcji komentarzy, dajcie znać, jak Wam podobała się noc druga WrestleMania 40. Lecimy z omówieniem, w zasadzie z omówieniem live. Galę zaczęliśmy od pojawienia się CM Punka, w zasadzie jeszcze pod koniec kick-offu pojawił się on na arenie przy swojej piosence Cult of Personality, wszedł na komentatorkę. Oznaczało to, że walką pierwszą tej gali będzie, tak jak zapowiadano, starcie o mistrzostwo World Heavyweight pomiędzy Sethem Rollinsem a Drew McIntyre'em. Zanim jednak to, słuchajcie, dostaliśmy jeszcze występ muzyczny, tradycyjnie dla USA, oraz zapowiedziana została Stephanie McMahon, która powróciła do WWE. Przywitała publiczność w Filadelfii oraz zapowiedziała, słuchajcie, dzień drugi WrestleMania. Powiedziała, że przeżyła wiele WrestleMania, lecz ta jest tą, z której jest najbardziej dumna, bo jest to pierwsza w erze Paul Levesque. I to naprawdę był mocny statement. Zaczęliśmy od walki o mistrzostwo World Heavyweight, o której już zdążyłem powiedzieć. Wejście Drew McIntyre'a przy akompaniamencie gry zespołu na dudach, szkockich dudach, szkocki zespół. Natomiast to już było mocne, ale to, co miał Seth Rollins na wejście, słuchajcie, wejście przy akompaniamencie wszystkiego. Jakby to były osoby ubrane jak na jakichś dożynkach. Otoczyli ring, weszli razem z Sethem do walki. Walkę rozpoczęliśmy, słuchajcie, od potężnego Claymore od Drew McIntyre'a dla Rollinsa od razu w pierwszej sekundzie walki. Mieliśmy pin, ale od razu też był kick-out. Drew McIntyre w ogóle wyszedł poza ring, dodał sobie tweeta jeszcze na telefonie w pierwszym rzędzie, miał wymianę słowną z CM Punkiem, również przy stole komentatorskim. Mieliśmy potem pedigree od Rollinsa poza ringiem, prosto na tą podłogę. Weszli znowu do ringu, curb stomp od Setha Rollinsa i tak dojebany początek był to walki, że naprawdę nie mogłem uwierzyć w to, co widzę. Tutaj w zasadzie działa się cały czas akcja za akcją, finisher za finisher, moi drodzy. Glasgow Kiss, kontra, finisher, pedigree, curb stomp. CM Punk nawet na stole komentatorskim chwalił Rollinsa, że jest on bardzo oddany temu tytułowi, jest dumny z posiadania tego mistrzostwa i na pewno się łatwo nie podda. I tak też było. Mieliśmy curb stomp z trzeciej liny, mieliśmy Future Shock DDT, słuchajcie, Drew McIntyre zasygnalizował do CM Punka na komentatorce Go to sleep. Claymore, kick out, tam naprawdę działo się wszystko. Drew McIntyre wyczyścił stół, wtedy Punk też powiedział, że Drew McIntyre nie potrafi czysto pokonać Setha Rollinsa i dlatego chce używać stołu, ale Rollins to skontrował, wykonał curb stomp na stół komentatorski. Weszli, słuchajcie, do ringu, poleciał Claymore niespodziewany od Drew McIntyre'a, potem jeszcze jeden Claymore. Raz, dwa, trzy i poznaliśmy nowego mistrza World Heavyweight. Drew McIntyre pokonał Setha Rollinsa. Zasłużone, słuchajcie, jak bardzo bym nie lubił Setha Rollinsa, to to zwycięstwo było zasłużone, ale to, co wydarzyło się potem, Przerosło, myślę, wszystkich oczekiwania. Ja tego naprawdę się nie spodziewałem. Drew McIntyre z pasem mistrzowskim podszedł do CM Punka na komentatorce, usiadł, położył się w zasadzie na początku na stole komentatorskim, zaczął pokazywać pas mistrzowski do Punka, mówiąc mu nawet, że zakończy jego karierę i teraz jest jego moment. Punk oczywiście mu przytakiwał i tak dalej i po chwili zaatakował go, pociągnął go za nogę. McIntyre uderzył o stół komentatorski, moi drodzy, zdjął ortezę z ręki, uderzył go nią i nagle na arenie w Filadelfii rozbrzmiała muzyka Damiena Priesta, który zrealizował walizkę Money in the Bank i został nowym mistrzem World Heavyweight. Po raz drugi w historii walizka została zinkasowana na WrestleMania i przede wszystkim udanie i bardzo dobrze. Punk, słuchajcie, siedział na stole, śmiał się z Drew McIntyre'a i ta rywalizacja nam się dopiero rozpoczyna, a Drew zapewne jeszcze swój moment będzie miał, ale w Szkocji. Po tej walce dostaliśmy segment z Bloodline, którzy przyjechali na arenę: Reigns, Rock, Heyman, Jimmy, Solo. Naprawdę przepiękne ujęcie kamery. A kolejną walką, którą mieliśmy na WrestleMania 40 nocy drugiej, był Six Man Tag Team Match, w zasadzie Street Fight, Philadelphia Street Fight Match. Zanim jednak walka się rozpoczęła, dostaliśmy zapowiedź, słuchajcie, specjalnego komentatora tej walki, którą był Hall of Famer Snoop Dogg. I to nie koniec, ponieważ również specjalnym sędzią tej walki ogłoszony został Bubba Ray Dudley, słuchajcie, który naprawdę miał fajny udział w tej walce. Pierwsi na stadionie pojawili się The Final Testament, którzy weszli w fajnej, czarno-białej, charakterystycznej dla siebie oprawie i zaczęło się grubo, słuchajcie, każdy na każdego, rozstawiony stół, kendo sticki, kobitki nawet wkroczyły do akcji, Scarlett uderzyła śmietnikiem, słuchajcie. I to w zasadzie one nawet połamały stół, który został rozstawiony przed ringiem. Bubba Ray Dudley, słuchajcie, miał staredown z Karrionem Krossem. Co więcej, zaczął on nawet podpowiadać The Pride, co mają robić. Instruował ich, jak mają wykonać kolejne akcje charakterystyczne właśnie dla Devona i dla Bubba Raya Dudley'ego. Mieliśmy piękny moment Get the Table, słuchajcie, który został poinstruowany przez Bobby'ego, ale mieliśmy też fajny botch, bo pękł stół, <laughs> kiedy Karrion został na nim położony i Maruś nawet zaczął się z tego śmiać, że stół po prostu pękł, ale spokojnie, do akcji wszedł drugi. Mieliśmy piękny frog splash z trzeciej liny właśnie od Monteza Forda i zwycięstwo The Pride. Segment z Paulem Heymanem też był przed chwilą właśnie, gdzie Paul Heyman powiedział o walce wieczoru i o tym, że będzie to Bloodline Rules. A kolejna walka tego wieczoru to LA Knight kontra AJ Styles. AJ Styles pojawił się przy nowej piosence, nowym theme songu i wchodząc na arenę jako drugi, od razu wbiegł do ringu, zaatakował i zaczęła się naprawdę mocna bitka. Naprawdę, słuchajcie, dobra, szybka walka, która teraz się zakończyła zwycięstwem LA Knighta. I tu naprawdę, słuchajcie, działo się zajebiście dużo. Potężny German Suplex z trzeciej liny. Kontra, słuchajcie, Calf Crusher od AJ'a na środku ringu. LA Knight zdjął nawet matę, która okrywała podłogę ringu dookoła i sam na niej wylądował, słuchajcie, bo Styles to skontrował. Wrócił LA Knight jeszcze do ringu na 9 wyliczeniach, już myślałem, że tam poleci 10 i będziemy mieli count out, ale nie, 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 na, na. LA Knight wrócił i tą walkę jeszcze wygrał po potężnym BFT. AJ Styles nawet 450 Splash trafił na kolana LA Knighta i naprawdę, słuchajcie, ta gala trzyma zajebisty poziom póki co. Publiczność jest zdecydowanie żywsza niż nocy wcześniejszej, a chanty yeah były naprawdę piękne.
Lecimy dalej. Zaprezentowana została nam klasa Hall of Fame, słuchajcie, o tym mówiliśmy też już na odcinku, gdzie podsumowaliśmy SmackDown, bo po SmackDown było to Hall of Fame. Potężne chanty ECW przy pojawieniu się Paula Heymana, który też był z mistrzostwem Romana Reignsa. Dalej, słuchajcie, światełka upamiętniające Braya Wyatta na arenie, na całej arenie, na całym stadionie po tym, jak został zaprezentowany jego dokument, w sensie urywek dokumentu. A kolejna walka to starcie o mistrzostwo United States. Triple Threat match pomiędzy Loganem Paulem, Randy Ortonem i Kevinem Owensem. Jako pierwszy, słuchajcie, pojawił się Logan Paul. Mówiliśmy o tym, w jaki sposób pojawi się na tegorocznej WrestleMania. Rok temu była to tyrolka, teraz był to, słuchajcie, Prime Truck, który miał na sobie wielką butelkę Prime. Logan Paul wystrzelił z niej fajerwerki na stage'u i nie był też sam, bo podobnie jak rok temu była z nim butelka Prime, którą tym razem nie był KSI, ale o tym za chwilę. Dalej pojawił się Kevin Owens, który pojawił się na rampie, spojrzał na ten Prime Truck, cofnął się i wrócił, słuchajcie, z wózkiem golfowym. Tym, którym razem z Ortonem jechali podczas SmackDown na arenę. Dojechali nim razem, ponieważ za chwilę pojawił się też Randy Orton, po którego cofnął się Kevin i wjechali razem, słuchajcie, na arenę właśnie na tym wózku golfowym. Przewidzieliśmy też, słuchajcie, podczas live'a, gdzie zapowiadaliśmy dzień drugi WrestleMania, segment, który miał miejsce przed wejściem Kevina Owensa, czyli spotkanie z Samim Zaynem, gdzie czekał on na niego z mistrzostwem interkontynentalnym i powiedział, że teraz jest jego kolej. Rozbrzmiał gong, słuchajcie, walka się rozpoczęła i Logan uciekł z ringu. Cały czas praktycznie na samym początku mieliśmy akcję 2 na 1 Orton i Owens na Logana Paula, aż do momentu, kiedy trzeba było już spinować Paula. Wtedy doszło do zgrzytu i Orton, słuchajcie, był tą osobą, która pierwsza zaatakowała, a przynajmniej chciała zaatakować Owensa, bo chciał wykonać mu RKO i publiczność wtedy <laughs> zaczęła krzyczeć "You fucked up", a Orton tradycyjnie dla siebie, tak wiecie, był zniesmaczony tym, co chciał zrobić. I rozpoczęła się już, słuchajcie, normalna bitka, każdy na każdego, Orton z Owensem. Mieliśmy tam double cannonball od Kevina Owensa, naprawdę była to przyjemna do oglądania walka. Logan Paul nawet był taki moment i nie pokazały tego kamery, ale w oddali to zauważyłem, że zbił pionę, słuchajcie, z Green T-shirt Guyem. Wrócił też wtedy do ringu i miał na sobie kastet, którym znokautował Ortona, ale Orton to skickoutował. Logan dalej chciał się brać za Ortona, ale dostał potężne RKO i wtedy, słuchajcie, do akcji wkroczyła też butelka Prime. Orton podniósł kastet i oddał go sędziemu, chciał wykonać Legend Killer Kick, słuchajcie, cofnął się, chciał to zrobić i wtedy butelka Prime wyciągnęła Logana Paula z ringu. Okazało się, że był to Speed, który <laughs> zaczął szczekać na Ortona, odepchnął go tam, co skończyło się tym, słuchajcie, że wylądował na stole komentatorskim po potężnym RKO. Wróciliśmy do ringu, słuchajcie, pop-up powerbomb dla Logana Paula, stunner dla Ortona, następnie pop-up kontra do RKO, tam Jezus, jakie to było zakończenie. Logan Paul to wykorzystał, frog splash dla Kevina Owensa, który chwilę wcześniej otrzymał RKO i koniec. Logan Paul obronił mistrzostwo United States tak, jak przewidywaliśmy.
Walka o tytuł kobiet, moi drodzy, to było następne starcie WrestleMania 40, co-main event tej gali. By the way, chciałem powiedzieć o tym, że przed ringiem od stołu komentatorskiego od tej strony był bardzo ładny podest, na który podczas walk mistrzowskich były kładzione tytuły mistrzowskie. I to taki szczegół, ale bardzo fajny, słuchajcie, taki estetyczny szczegół. Jako pierwsza na arenie pojawiła się Bayley, potem Iyo Sky, którą wyprowadziło Damage Control do rampy, natomiast podczas walki mieliśmy czyste starcie 1 na 1. Początek bardzo wolny, słuchajcie, naprawdę wolno to starcie się rozkręcało. Piękne chanty, hey, hey, Bayley, aż mi się Money in the Bank, słuchajcie, przypomniało. Iyo Sky atakowała kolano Bayley, chcąc je jeszcze bardziej kontuzjować. Mieliśmy kilka mocniejszych spotów, słuchajcie, między innymi moonsault poza ring, Bayley to Bayley, po czym też mieliśmy kick out i szczerze spodziewałem się, że to starcie może mieć nieco wolniejsze tempo w porównaniu do poprzednich walk, żeby też jeszcze bardziej, słuchajcie, lekko nas uspokoić i podgrzać atmosferę na main evencie. Liść za liść, słuchajcie, akcja za akcję, moonsault, kick out, kontra za kontrę. Walka na koniec nabrała trochę mocniejszego tempa, co też publika odczuła, bo zaczęła szaleć, słuchajcie. Bayley wygrała. Bayley wygrała i została nową mistrzynią kobiet. A kupony na to po prostu pięknie nam siadły. <laughs> No i moi drodzy, czas na main event i Boże Święty, co to było za zakończenie WrestleManii. Spekulowało się o tym, słuchajcie, ale ja do ostatniego momentu się tego wszystkiego nie spodziewałem, ale po kolei, słuchajcie, mam notatki oczywiście, nimi się posłużę, żeby przez to przejść, bo dalej nie dowierzam w to, co się stało. Zanim jeszcze mieliśmy main event, to w ringu pojawiła się Philadelphia Eagles Cheerleaders, a także Snoop Dogg, który ogłosił, ile mamy ludzi na stadionie podczas drugiego dnia WrestleMania i było ich 72 755. Zbudował hype na main event, chcąc od publiczności Hell yeah. Co prawda Hell yeah Stone Colda Steve Austina później nie dostaliśmy, ale o tym na spokojnie po kolei. Czas na main event, moi drodzy. Jako pierwszy pojawił się Cody Rhodes. Jego wejście było w ogóle jak z jakiegoś filmu Marvela u boku z Brandi Rhodes ze swoją żoną. Naprawdę piękny obrazek. Wejście Romana Reignsa przy pełnej orkiestrze śpiewającej jego piosenkę wejściową na żywo, słuchajcie, razem u boku z Paulem Heymanem. Sam Cody Rhodes, sam Roman Reigns, tak ten pojedynek się rozpoczął. Zaczęliśmy od mocnego face to face na środku ringu, długo się na siebie patrzyli, ale w końcu rozpoczęli. Reigns trafił w narożnik, od razu sięgnął tam pod stół, pod ringiem Cody Rhodes chciał go rozstawić, Reigns go schował, publika go wybuczała, bo przypomnę, było to oczywiście Bloodline Rules. Reigns nagle wyprowadził akcję kendo stickiem, słuchajcie, później mieliśmy figure four leg lock od Cody'ego Rhodesa, akcja przeniosła się nawet na chwilę w publikę. Roman Reigns w momencie duszenia Cody'ego Rhodesa powiedział mu, że to jest jego federacja i nazwał go suką. Tam naprawdę zaczynało się to rozkręcać coraz mocniejszym tempem. Reigns wykonał Cross Rhodes na Codym Rhodesie, co też było totalnym zdziwieniem. Potem poleciał low blow, bo to też było dozwolone w Bloodline Rules, wszystko było dozwolone.
Low blow poza ringiem, połamał nim stół komentatorski, w sensie Cody Rhodes połamał go Romanem Reignsem, po czym wrzucił go do ringu, chciał odliczyć, ale nagle Superman Punch od Romana Reignsa, kick out, później Spear od Rhodesa, znowu kick out. Miał być znowu Cross Rhodes, ale pojawił się nagle Jimmy Uso z super kickiem. Na to nagle na arenie rozbrzmiała muzyka Jeya Uso, który się pojawił i rozbrzmiało, słuchajcie, na stadionie Filadelfii. Bracia mieli brawl na rampie i ze stage'u, słuchajcie, z rampy Spear dla Jimmy'ego Uso. Spadli oni na stoły rozstawione tam pod stage'em. Co to był za moment? Spear od Cody'ego Rhodesa w barykadę, dwa razy Cross Rhodes, słuchajcie, i pojawił się nagle Solo Sikoa, Samoan Spike dla Rhodesa, położył Reignsa na Rhodesa, ale kick out. I tych kick-outów za chwilę było kilka z rzędu, słuchajcie. Spear, Samoan Spike, kick out. Nagle muzyka Johna Ceny, pojawił się Cena. Ten, który został pokonany przez Solo Sikoa na Crown Jewel, pojawił, zaatakował go, rzucił nim, wykonał AA na stół komentatorski i nagle, słuchajcie, muzyka The Rocka, stare down z Johnem Ceną, WrestleMania 40, rok 2024, a my dostajemy, słuchajcie, face to face John Cena, The Rock w jednym cholernym ringu. Rock bottom dla Ceny. Nagle na arenie muzyka The Shield i ja, słuchajcie, ciarki już miałem. Spodziewałem się 100% Rollinsa, ale myślałem, że pojawi się on nagle z Ambrose'em, o którym też się mówiło, że nie ma go długo w AEW, ale tak się nie stało. Pojawił się sam Seth Rollins w całym gearze z The Shield, chciał uderzyć krzesłem w plecy The Rocka, ale zobaczył to Roman Reigns i wykonał mu Superman Punch. Słuchajcie, tam totalny rozpierdziel się dział. Tak jak ludzie porównywali to na Twitterze do Endgames, tak faktycznie wyglądało tak jakieś Endgames z Marvela. Żeby tego było mało, The Rock stał w ringu i nagle gong. Jeden, drugi, The Undertaker pojawił się, słuchajcie, za The Rockiem, wykonał mu chokeslam. W ringu mieliśmy już tylko Rhodesa, Reignsa, leżał tam pas z napisem Mama Rhodes, było tam krzesełko, które wziął Roman Reigns, zaatakował w plecy Rollinsa, miał do wyboru Rhodes, Rollins, poleciało krzesełko w plecy dla Rollinsa, odwet, odwet za to, co stało się kilkanaście lat temu, kiedy Rollins zdradził Reignsa i doszło do rozpadu The Shield. Ciekawostka też jest taka, słuchajcie, że Reigns nigdy nie zdradził żadnego z członków swojej drużyny, rodziny. Reigns był już gotowy wykonać spear na Rhodesie, ale nagle kontra, słuchajcie, jedno, drugie, trzecie Cross Rhodes, pin, koniec. Koniec walki, koniec pewnej ery i początek nowej ery. Cody Rhodes nowym mistrzem Undisputed Universal. W ringu, słuchajcie, pojawiły się gwiazdy takie jak LA Knight, Sami Zayn, Kevin Owens, Jey Uso, John Cena, Seth Rollins, CM Punk był nawet, była Mama Rhodes, była także Brandi Rhodes, żona Cody Rhodesa. Wszyscy celebrowali z Codym Rhodesem ten moment, który jest, słuchajcie, momentem definitywnym zakończenia pewnej ery w WWE i początkiem nowej ery. Nowy mistrz. Nie będzie już Romana Reignsa.
Aż ciężko jest mi w to uwierzyć, bo nie spodziewałem się, że faktycznie to może się wydarzyć. A Roman Reigns mówił, że jeśli straci mistrzostwo, to już go nie będzie w WWE, a tak się stało. Jestem naprawdę ciekawy tego, jak to wszystko będzie wyglądało. Jak Cody Rhodes poradzi sobie jako twarz federacji WWE, bo to naprawdę, on został na tej WrestleManii, pod koniec tej WrestleManii mianowany na twarz WWE. Wziął też mikrofon, później pojawił się Triple H, podziękował, podali sobie ręce, słuchajcie. Na koniec była też podana dłoń z Sethem Rollinsem, który też opuszczał tam ring przy pomocy Kevina Owensa. Tam widziałem, że trzymał się za kolano, chyba doszło znowu do kontuzji Setha Rollinsa i będzie musiał zrobić sobie dłuższą przerwę. Pas stracił, więc teraz jest czas na rekonwalescencję, słuchajcie. Owens pomagał wyjść Sethowi Rollinsowi, później jeszcze znowu zbił pionę Cody Rhodes z Triple H'em i na koniec dostaliśmy jeszcze obrazek Cody'ego Rhodesa i Nicka Khana, który był, słuchajcie, w pierwszym rzędzie tam przy ringu. Też sobie powiedzieli kilka słów na ucho i koniec. Tak kończymy WrestleMania 40. Spekulowało się o tym, że może to być, słuchajcie, powrót legend, niesamowite interwencje i tak było. Mówiło się o tym, ale ja jakoś do końca w to nie wierzyłem, ale tak się stało, tak się kończy WrestleMania 40, moi drodzy. Dziękuję Wam za obejrzenie tego filmu, sekcja komentarzy jest dla Was, dajcie znać, co Wy sądzicie o tej WrestleManii, bo moim zdaniem dzień drugi bardzo mocno dowiózł i szczerze daję kurwa tutaj 10 na 10, nigdy chyba nie oceniłem tak gali, ale tak, dzień drugi WrestleManii dowiózł, dzień pierwszy to była podbudowa do dnia drugiego, tak też myślałem, że będzie, tak też mówiłem w poprzednim odcinku, gdzie omawialiśmy dzień pierwszy i tak podsumowuję to, kończąc omawianie dnia drugiego. Sekcja komentarzy jest dla Was, dajcie znać, co o tym wszystkim, co dzisiaj się wydarzyło, sądzicie, a my słyszymy się już niedługo w kolejnym filmie na kanale, więc bądźcie na bieżąco, subujcie kanał, bo lecimy po 10 tysięcy subskrypcji i moi drodzy, dziękuję Wam za te zajebiste Road to WrestleMania i WrestleMania Week. Trzymajcie się, do usłyszenia wkrótce. Cześć!